Wyskocz i zapytaj, co tu się odwaliło.
Odjeb.
No ale...
Ja jak widzę policję, to od razu czuję się bezpiecznie.
To jest policja?
No, albo jakaś straż leśna czy coś. Nie, policja.
Nie, policja. Kijanka to nasza, że chyba nawet nie wiem, czy nie
I to jeszcze tak na środku stanęli i rów zablokowali.
Oni sami stoją.
Trzebowniszczańska. A oni są w aucie?
No?
Może na grzyby poszli.
<laughs> Spytam się, czy są grzyby. <laughs>
Nie, proszę cię, nie rób tego.
Czego nie? To już było zatrzymanie za kurwa zbieranie amanity. <laughs> 100%. No i dojechaliśmy do lasu. Czwarty mój raz w tym roku. Las, który tydzień temu nazbierałem cały kosz. Liczę na to, że coś i dzisiaj będzie. Zobaczymy. Dzisiaj trochę większej ekipie. A zobaczymy, co dzisiaj będzie. Czy cokolwiek jeszcze będzie. No jest. Suchoporki. Teraz w ogóle pozmieniali te nazwy grzybów. Trzeba się uczyć od nowa. To już nie są podgrzybki, tylko to są suchogrzybki teraz. Według nowego nazewnictwa. Dwa mam już. Coś jeszcze widocznie jest. Tu jakieś czubajki, ale takie już malutkie, nędzne. Coś czuję, że to już będzie rzeczywiście końcówka. Fakt faktem, że jesteśmy też w tym weekendzie długim po Wszystkich Świętych, więc las może być przezbierany. No i oczywiście w naszym stylu jesteśmy w niedzielę po południu, także może być ciężko. Dzisiaj były już przymrozki, tam chyba koło minus 2 czy 3 stopni, więc grzybki mogą już nie rosnąć. Ewentualnie może trzeba liczyć na opieńkę. W ostateczności zrobimy sobie spacerek o zachodzie słońca w lesie. A kurde, lipa coś. No co, zły? Fajny, rzeźko. Pokażę, taki większy, tak? A no, ładny. O, Aga też ma.
Nie o taką Polskę walczy.
Pokaż. Też takiego dużego, ale już starawego. O!
A nie, to nawet, no nie przesadzaj.
No ładne, co chcesz.
No ładne, ale sucho.
No, sucho jest.
Widać, że go wywija na drugą stronę z tego
Nie będzie
No.
suchotu.
musiała długo suszyć.
Dokładnie.
No dzień dobry, kolego.
Reszta pod liśćmi.
Tak, reszta pod liśćmi, dokładnie. Ale fajowy. Nieopodal jeszcze jeden. O, jeszcze jeden. Coś idzie jeszcze znaleźć. I jeszcze jeden. Także tutaj w tym miejscu znalazłem 4. Takie fajne, sympatyczne. Widzę, że Natalia się schylała, to pewnie coś też ma. Już tam wiglaki weszli. No dzisiaj to tak statystycznie największa szansa coś w wiglakach znaleźć, bo liści naprawdę dużo, więc ciężko wypatrzeć w tych liściach. O, tu mamy kubkę opieńki. Już jak zarodniki wypuściły, już taka jest starawa. Opieńki, ale już kapcie takie stare. Co, znalazłaś coś tutaj?
Podgrzybki.
Pokaż.
A jeden.
O, ładny, jaka trzonu ładny, gruby i taki świeżutki wygląda.
I drugi.
Piękne. Coś tam chyba jeszcze da się w takim razie znaleźć.
Tak, żebyś nie płakał po wyjściu z lasu.
<laughs> Tak. Żeby chociaż na jakiś sosik było. To już będzie dobrze. Coż to to?
Co z takim widokiem?
O kurde.
Coś mu się złamało w pół chyba.
Jakiś pękł albo coś wlazło na niego? Niech się rozsiewa, bo i robaczywy. O, jaki ładny. Świeżak. O, mam ceglastoporego.
Bo nie dociera słońce?
Nie, ale nie ucieka tak. Co, masz też ceglastoporego?
Cegla.
Ja mam takiego małego.
Jaki wygryziony.
No wiesz, konkurencję mamy w postaci ślimaków, robaczków, żuków. Tu muchomor cytrynowy. Aga się już nauczyła rozpoznawać muchomory czerwieniejące. Tak, dokładnie, to jest ładny czerwieniejący muchomorek. Smakowy. Film na kanale Kulinarni Pogromcy ze smażenia takich muchomorków czerwieniejących jest, także wbijajcie, jak chcecie zobaczyć. Co to masz? O, jaki ładny ceglaś.
Tyle co wylazły.
O, to dwa jakieś złączone fajne. Pokaż, podnieś do góry. Piękne. Czyli ceglastopora jeszcze można znaleźć. Opieńki, no. Ale ktoś tu urwał coś, rzucił. Tu takie małe. A wezmę kilka. Pójdą do sosu.
No to zbieraj opieńki. Opieńki zawsze spoko. O, taką gromadkę złamały mi się.
Trzy takie duże.
Czekaj. Mogły być... Tak, opieńka. No.
Piękno.
Tylko że o, ta już jest w kapciu. Ta jeszcze obleci.
Wziąłeś?
Tak, jedną. No my od piątku to jemy zapiekanki z opieńkami, tosty z opieńkami. <laughs> Bo cały kosz nazbieraliśmy, to cały czas robimy coś z opieniek. Coż to? O, cegla z topory.
Ale jaki ładny.
Ale bambaryłka taka fajna, no.
Przytulił się tak do tej.
No, piękny. Także jeszcze są, fajnie.
No tak nauka, to tak wyrywasz, to tak nagrywasz.
Ja oglądałem badania naukowe, nie ma znaczenia. Można przysypać, ale to też wiele nie zmienia. Grzybnia i tak ma to w dupie, czy to wykręcisz, czy zgnije, czy coś. Robili badania takie, że podzielili las na sektory i w jednych nie zbierali w ogóle, w drugich wyrywali, w trzecich wykręcali, w czwartym zadeptywali te dosy. Tak, i wszędzie były bardzo porównywalne ilości grzybów, więc dla grzybni to nie ma znaczenia. A tu taki fajny meszek, aż by wypadało, żeby grzyby były. No, słońce już się słania ku zachodowi, już coraz niżej, w lesie coraz ciemniej, ale może jeszcze coś znajdziemy przed zachodem. O, podgrzybek się tutaj schował. Zerkniemy. O, jakiś ptak się zesrał na niego za przeproszeniem z drzewa. I zjadły go ślimory od spodu. Coś mi tu jeszcze coś mignęło, ale chyba fałszywy alarm. Tak, nie ma tu nic. No i mówiłem, że w tym mchu by pasowały jakiś fajny grzybek i patrzcie, jaki ładny podgrzybuś tutaj mchu. O tak powinny co chwilę rosnąć w tym mchu. Takie ładne podgrzybki.
Tylko że idę za wami.
Co masz podgrzybka? No to trzeba młodzik. Czy jeszcze się pojawiają świeżaki?
Nie chciałam jemu.
Czy wiesz, niech będzie takich dużo i koło siebie, jeden koło drugiego, to tak. A na zielonkę było pojechać, tylko dziś już za późno. Taki bajeczny las wchodzimy, mech, iglaki. No to teraz jeszcze tylko grzyby by się przydały. Coś tam raz na jakiś czas się znajduje, ale już widać ewidentnie koniec sezonu. Tak se tam cichutko idzie, nic się nie odzywa.
I on i umarł na moich rękach.
Ja tylko słyszę, jak tam się śmieje pod nosem. O kurde, ale no kapciuch.
On się nie nadaje, a ten? No.
W sumie zobacz tylko, czy... No to ten jak zjedzony, to zostaw, niech się sieje.
Go wyrzucę.
A ten drugi sobie przetnij, zobacz, czy robak nie jest robaczywy. Ale ładny, pokaż. To będzie, czekaj, podnieść będzie na ten. Nie, tylko tak bliżej siebie. Na miniaturę. <laughs> Ja tylko słyszałem, że tak.
Drugi taki sam, ale
O, tutaj jest tylko taki kapciuch.
mówię, wziął i umarł na moich rękach. Ale z daleka go widziałam. Po prostu taki talerz wystający.
No, no, no. Czy jeszcze jakiś prawdziwy jest, ale stary. O, Aga, co drze?
No tu jest ładnie zasypko malutkiego.
Pokaż. A, podgrzybek.
Taki meszek,
Tu powinny rosnąć jak głupie, no.
No, tu jest wilgoć. No mówię, że sama mam ochotę siąść i rosnąć, no.
<laughs> A grzyby wywalone.
A te wyjebane.
Wiesz, 2 stopnie za mało, wiesz.
Widzimy pod koniec
Sezonu. No tak, na zamknięcie sezonu przyjechaliśmy.
czasu. Nie ma czasu, ja nie wiem.
Ładny, no.
No coś tutaj jest wilgotniej i dlatego.
Coś się pojawia. No tutaj trzeba pochodzić, no.
Chyba jedyne miejsce realnie, gdzie można coś.
Coś jeszcze wypatrzyć.
A ja bym się tam pokręciła, Aga.
Poka. Zależy, czy już się <laughs> do norm unijnych <laughs> dostosowujesz i tak, kapciuch.
No, została sama skóra z niego.
No. I widzę i żuki, i wszystko. Nie, to chyba nic z niego nie będzie. Nie, sitko. Ale tu patrz, co tu siedzi. Odchyl.
Co to jest?
Nie wiem. Jakieś... O, jeszcze więcej tego.
Ty. Tam żuczek się schował w środku.
A żuk, a to jest jego główienko. To zostaw mu, niech je dalej. No. To są no, bagniaki, no. Ktoś pogardził po prostu.
No rzeczywiście, tam w Harasiukach takie mrożone prosto z zamrażarki zbieraliśmy rano.
No tak, na leżak.
Tak, tam te, gdzie te wilki były. Mówisz, że tam będzie coś? O, coś usłyszałem. Co? Coś ty to...
Grzyb życia!
O kur...
Ale kto pogardził? On leżał bokiem.
Co ty gadasz? Pokaż go. No przecież to jest piękny.
Patrz.
Już się przewrócił.
Może się przewrócił, albo trącnęło go jakieś zwierzę.
Wypadło z koszyka? Nie, ale
Może
Albo nie,
zwierzę
ktoś zgubił.
zwierzę.
jadło. Popatrz, ugryziony.
Zwierzę go chyba coś podjada. No, tutaj podjadło i się przewrócił.
Czyli nie ja znalazłam, tylko sarna, tak?
No, jakiś zając albo wiewiórka, ale piękny.
Ale to znaczy,
Że jeszcze są.
się rozglądać w okolicy.
Wy się ewakuujecie, idziecie tam.
Idźcie sobie tam, gdzieś jeszcze szli. Kurna, Natalia.
Ale że bokiem już zerwany.
<laughs> Na gotowe przyszłaś.
O, to jest miejsce. Na gotowo.
<laughs> No tu coś jest zdeptane. A nie, to ten.
Nie widziałem, jak szedłem.
<laughs> Nie obrażaj go. <laughs> Zjedzone? Oj. No, a utnij bliżej ten. A tu już spoko. Od dołu tak bardziej.
Nie ma tragedii.
Nie no, w unijnej normie robaczków się mieści. No piękny, no.
Ciemny.
Co Dawid masz? Pod grzyba dużego. Czyli tu nikt nie łaził. Pokaż go.
Tak.
Pokaż go, pokaż go, pokaż. No, duży.
Taki powyginany już.
Już przesuszony.
Ze starości.
Sucho.
Mówiłam wam, że tu jest dobra.
Ty to jesteś.
Nie ten ruch.
Pod grzyba. Oj, to też taki duży. Oj, to trzon ma taki, widzę. Fajny.
Podgrzybek starawy, a tu taki malutki.
A no. <laughs> Tu są same starawe. Oż ty.
Łazisz i łazisz.
A przecież mnie widzisz, na purchawkę zwabił specjalnie. Specjalnie mi to zrobił. Stare kapcie purchawki mi pokazuje.
A podgrzybki podkrada. No jest podgrzybek, ale na tyle starawy, że już zapleśnia.
Końcówka.
Ewidentnie końcówka, no. Chyba tam już...
Chyba żeby jeszcze...
Co tam?
Nie, ale...
A że grzybów.
Nie, las taki powiedzmy właśnie typu meszek. Gdzieś tam dalej to może jeszcze miałby ale tu już chyba nie.
Mhm. Więc chyba trzeba wracać w tamtą stronę, w ten meszek. Bo tu to już raczej nie widzę sensu. Zresztą tu już się kończy las. Odwrót! Wracamy. Wracamy tam w ten meszek. Znaczy pewnie były w większej mierze, ale jeszcze się znajdzie. Ale to jest, wiesz, właśnie taki, co już co najmniej tydzień tu jest.
No zdecydowanie.
Także to nie są świeżynki. To są jeszcze... Tak. Ten, co się uchował przed grzybiarzami. O, dobra, jest jeszcze jeden. To już zawsze coś. Co? Ja też mam, ale co masz pięknego? Prawdziwka? Ja wreszcie trafiłem na grzyby, to mnie wołają tutaj.
Dobra, dobrze Natalia, ale bardziej tam na lewo.
Teraz trzeba wrócić tam, no.
Tam na lewo chyba.
Coś cię znalazły. O, jaka piękna amanitka. Nie można mi było messengerem wysłać? Jedna? Jedyna?
Tu jest druga zielona.
O tam.
Zbieram na maść, póki jeszcze legalna. Gdzie jest? A tu.
Panicy na mańki.
Panie kolego, sarniak, grzyb jadalny. Młode są w miarę, stare są już takie mniej smaczne, ale dawno go nie widziałem, tak szczerze powiedziawszy. No, także to są sarniaki, one mają pod spodem takie kolce. Jest to grzyb jadalny. Kolce zazwyczaj się usuwa. Także coś zawsze, jakaś ciekawostka. Ja chyba ze 2 lata nie widziałem tych sarniaków. Także na koniec sezonu jeszcze taka ciekawostka, przyjrzyjcie się.
A my szukamy dalej. Co my tu mamy? Jak to się tu schował? Ale zjedzony. Prawdziwek. Ale taki objedzony.
Prawdziwek to Natalia miała.
No tak, ja mam takiego nędznego podrabiańca, no tak. <laughs> Podgrzybuś się pojawił. Nie, właśnie świeżak ja mam. A, ty miałeś zgnitego. No mogłoby jeszcze kilka takich wskoczyć, kurczę. Na koniec.
Co ty z tymi grzybami możesz
Podgrzybek. I to taki nawet całkiem ładny.
Poczciwy, no.
Ale już coraz ciemniej, coraz gorzej się wypatruje nawet.
A dziewczyny są w miejscu, gdzie jest jasno.
Tak, poszło one <laughs> jak ćmy do jasności ciągną.
Ale pewnie trują.
A to się jeszcze okaże.
Ale z daleka wypatrzę.
Muchomor czerwieniejący, grzyb dobry, jadalny. No. O, to i ja się poczęstuję.
Częstuj się.
<laughs> Mamy po podgrzybku. Dobrze, dobrze, auto jest tam.
Tak, żeby
Ładny, jak chciała go zdeptać, no wiesz co. Dobrze się zorientowałaś <laughs> w odpowiednim momencie. Dobra, w tym lasku kończymy. No już jak widać za wiele nie ma. Ewidentnie koniec sezonu, ale coś tam jeszcze się udało znaleźć parę sztuk, jakiś sosik się czaśnie. A spacer fajny zaliczony, także spoko. A jeszcze po drodze gdzieś zahaczymy.
poczuć atmosferę.
Tak, tak, do tego zmierzam.
Zaraz zobaczycie największego grzyba tego sezonu.
Jedziemy zaraz do innego lasku po drodze, gdzie ja widział, że tam grzybiarz wychodził z takimi wielkimi prawdziwkami. Także my tam na pewno jeszcze też nazbieramy. <laughs> O, no taki prawilny, brunatny podgrzybek w mchu. <laughs> Troszkę mniejszy. Coś tam widzisz, cyganisz. <laughs> Podgrzybek. O, tam też się we dwie rzuciły. Co macie? Podgrzybki?
A jakieś to jest chyba...
A. Co? Dawid jeszcze na wyjściu?
Taki czerwieniejący.
Ceglastopory kapie. Krasnoborowik ceglastopory.
Ale to nie tam, że to...
Ale już trochę kapciuch.
To ja jeszcze dojadę.
No i co? Lipa! Jedziemy jeszcze jedno miejsce, zahaczymy, póki jeszcze troszkę jasno.
Trochę jasno,
No, ale ten jest naprawdę ładny. To ci się fartnęło fajnie. <laughs> Na zakończenie sezonu ładny okaz. Zatrzymaliśmy się jeszcze w jednym miejscu, tu się już ładnie zachód słońca robi. A my się tu jeszcze przejdziemy, spacerek zrobimy w krzaczki.
Fajne są grzyby. Wszystko przykryte.
No. Ale tak, tu akurat liśćmi wszystko zasypane już całkiem spadły. Już nawet w Bieszczady nie ma po co jechać na kolorki, bo już nie ma kolorki, są już na ziemi. Spaceru idealny, fajny, zielono, rzadko,
Grzybowo.
<laughs> grzybowo z miesiąc temu. <laughs>
No, miesiąc temu to by było na pewno tak.
Dawid coś znalazł. Idziemy obczaić, bo tu taka suchość, że w sumie nie ma nic. Pokaż, coś znalazł. O, następny.
A to nie ciepłe?
Pokaż, coś tu znalazł. A, ładny. Ceglastopory. Krasnoborowik. Coś ty znalazła.
Ale rozpadnięty.
Ale, no ale kto mógł znaleźć, jak nie Natalia?
Tadam, tadam, tadam.
No niestety już
No, pewno. Ale tak ładnie wygląda.
no <laughs> zachlany, spleśniały, ale kurde. Czyli były. Dobrze mówiliśmy, że były. <laughs> Tylko już po tym czasie. Ty to masz, pokaż. A, podgrzybek.
Z żołędziem, tak.
Pokaż. Wrośnięty?
Żołądziem.
<laughs> Żołądziem, o ty.
O, patrz jaki przyklejony.
Pokaż.
No nie wiem, tym.
O. Czyli dwa grzyby, trzy grzyby były w tym lesie. O, trochę kapcie, ale to 5 grzybów było w tym lesie.
Ale one są wilgotne.
Ale ja to reprymendę musi dostać. Ona same bydlaki dzisiaj zbiera. Kapciuch. Ja mam tu podgrzybka usechniętego.
To jest dwóch, to ile ty chciałeś? Noga odpadła.
No z wierzchu ładny.
O kur...
No.
Popatrz.
Ale
Ej, jak on się wysuszy, to zły nie będzie.
tam trochę białka to Unia nawet zaleca. <laughs>
O ja cię!
Natalia same bydlaki zbiera.
Tyle.
Pokaż. O, no.
Pa, jaki ładny. A co to jest oto?
Ładny podgrzybek. To jakieś kapcie.
To był ten mój. A tu jest mój. To jednak coś tu jest. Zaraz mi wylezą stąd.
Zaraz światło zgaśnie, także spoko. <laughs> O, coś ja mam. Natalia też mam. Ale kapciuch też taki, kurde.
Przy siatce, no.
No, ale to tak z tydzień temu rzeczywiście byłyby fajne. No to już kończymy dzisiejsze zbiory. Słoneczko już zaszło za horyzont i najprawdopodobniej sezon jesienny grzybowy. Także może jeszcze gdzieś tam zimą się wybiorę na boczniaki, ale to mi od paru lat nie wychodzi, bo jak się robi zimno, to już mi się nie chce iść do lasu, taki jestem leń. Ale jak się podobało, to łapa w górę. Śledźcie kanał Kulinarni Pogromcy, tam znajdziecie przepisy z tych grzybów.
Proszę, jakie ładne. Liście. Patrz, jakie ładne liście.
Coś znalazła. O,
W kolorze liści. To jest tak zwany...
to są te opieńki
Nie, w życiu byś nie zauważył.
No.
skapcaniałe.
Grzybek szarawy.
<laughs> Także komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć, pa!